Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz smyka. Pozwólcie przedstawić sobie pan żubr we własnej osobie. No, pokaż się, żubrze, zróbże minę uprzejmą, żubrze. O? A dzik jest dzik, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz smyka. Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz smyka. Małpy skaczą niedościgle, małpy robią małpie figle. Niech pan spojrzy na pawiana. Co za małpa? Proszę pana. Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz smyka.
Nasz zespół nazywa się Dziki Styl i pokażę Państwu, jak tańczy się na Madagaskarze. Także serdecznie zapraszam na występ grupy młodszej.
Da-da-da-da-da-da, circus, da-da-da-da-da-da-da, Afro circus, Afro circus, Afro.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it, move it, move it, move it. Woman, you're nice and energetic. Woman, you're nice broad face and you're nice hip, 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 hip. Woman, you're nice and energetic. Big ship on the ocean that the be tight and woman, you're nice broad face and a nice hip. Make man flip and bust them lip. Woman, you're nice and energetic. Big ship on the ocean that the be tight and it. Whoa! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yes!
Come on, you cute. You don't need no makeup. Original cute body make a man go up. You don't need no makeup. Original cute body make a man go up. Physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Come on, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Come on. I like to move it, move it. Come on. I like to move it, move it. Come on. I like to move it, move it. Come on. You like to. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to. Woman, you're nice, sweet, fantastic. Picture on the ocean that the beat I can do it. Sweet, fantastic. Picture on the ocean that the beat. Let's roll, let's roll, let's roll. I like to move it, move it. She like to move it, move it. She like to move it, move it. You like to. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to. I like to move it, move it. She like to move it, move it. She like to move it, move it. You like to. Three, two, one.
Witam panie i panowie, zaszczyt wielki marzeń szczyt, magia cud, czapki z głów, witam w cyrku. Nie pomieści to wam się w głowie, spektakl zachwyci w mig, słonie, konie i to nie żaden trik. Tu akrobaci na linach zmrożą krew, a treser zebr tak rozśmieszy cię. Będą skoki z trapezu, z metrów stu, z samej góry głową w dół. Małpy będą podnosić wielki krzyk i w konia słonia też zrobią co tu kryć. Ktoś połknie ogień i przyjdą groźne lwy już za chwilę, raz, dwa, trzy. Witam panie i panowie, zaszczyt wielki marzeń szczyt, magia cud, czapki z głów, witam w cyrku. Nie pomieści to wam się w głowie, spektakl zachwyci w mig, słonie, konie i to nie Żaden trik.
Słuchajcie, to teraz dla odmiany był sklep. Teraz mamy klub sportowy. Zobaczycie, jak szerokie i jak zróżnicowane jest to grono. Zapraszam na scenę pana prezesa Wojciecha Cygana, klubu G K S Katowice. No Załęże to właściwie w głównej mierze kibice G K S-u, ale nie tylko. Właściwie mamy tutaj za tymi kamienicami nomen omen ulicę Pokoju, gdzie mamy kibiców ruchu, więc to różnie bywa, ale z ruchem też współpracujemy. Natomiast z G K S-em już bardzo długo i w bardzo wielu obszarach. Ja chciałam powiedzieć, że ta współpraca rozpoczęła się jeszcze przed dwutysięcznym rokiem, z takich czasów, kiedy prezesem klubu był pan Dziurowicz i, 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 tam, i rodzina, że tak powiem, bo najpierw pan Marian Dziurowicz, potem chłopcy Piotr, Marek. W dwutysięcznym roku pierwszy turniej na G K S-ie dla załęż-, załęskich dzieciaków, chyba osiem czy dziesięć drużyn występujących ulicznych, podwórkowych, które zebrały się, żeby zagrać na, na, na tym stadionie. Potem wiele akcji też takich informacyjnych, kampanii jednoprocentowej. Pomogliście nam zbierać głosy w akcji Warto być za, kiedy walczyliśmy o pieniądze na przetrwanie. Małe euro z ulicy na stadion i wiele innych. Bardzo Wam za to dziękujemy, bo to bardzo duża pomoc. Sport jest też taką naturalną formą spędzania czasu dla dzieciaków i jesteśmy bardzo z Wami związani i dziękujemy za dotychczasową pomoc.
Witam wszystkich. Słyszałem, że kibice Ruchu są gdzieś w okolicy, ale G K S jest najważniejszym klubem w Katowicach i największym klubem w Katowicach i tego nie będziemy na pewno negować. Ja bardzo dziękuję za to zaproszenie. Jest mi szalenie miło, że, że jest taka możliwość. To dla nas na pewno zaszczyt, to dla nas okazja i taka zachęta do dalszej współpracy i tą współpracę na pewno będziemy kontynuować. I bardzo się cieszymy, że tutaj jesteśmy i zapewniam, że kolejne lata to kolejne akcje i kolejne uśmiechnięte twarze dzieci. Dziękuję.
No i teraz, kochane maluchy, wręczamy dyplom panu. Trzeba na paluszkach stanąć, ale pan się musi schylić, bo to <laughs> jednak duża różnica wzrostu. Wszystkie prezenty pan pozbiera. No i anioł, żeby was chronił i, i prowadził dobrą drogą. Dzięki wielkie. Wielkie brawa, słuchajcie. No a z klubem nierozerwalnie związani są kibice oczywiście, o co tu już zostało wspomniane. I w tym roku równocześnie z klubem chcemy wyróżnić Stowarzyszenie Kibiców G K S u Katowice S K dziewiętnaście sześćdziesiąt cztery i zapraszam na scenę prezesa tego stowarzyszenia Piotrka Koszeckiego, potocznie zwanego Kosą, tak właściwie się poznaliśmy, ale to dzisiaj oficjalna funkcja. Piotrze, chciałam Ci bardzo serdecznie podziękować, bo klub nam bardzo pomagał. My się jeszcze nie znaliśmy, kiedy zaczynaliśmy z klubem współpracować, to było wiele lat temu, ale tak naprawdę w bardzo wielu akcjach pomogli kibice. Ja myślę, że ten projekt Warto być za, kiedy walczyliśmy o dwieście pięćdziesiąt tysięcy, bo groziło nam zamknięcie świetlicy, jednej ze świetlic, świetlic, które prowadzimy, to myślę, że wygraliśmy ten, te pieniądze w ogóle miażdżącą przewagą głosu. Właściwie chyba w dużej mierze dzięki głosom kibiców, którzy się zebrali, bo to kibice taka wiara, I właściwie nie, nie, nie było żadnej wątpliwości, żeby nam pomóc. Jak analizowaliśmy takie narzędzie Google Analytics, to po meczach, kiedy byliśmy z dzieciakami na stadionie ze transparentem, z prośbą o pomoc, wzrastało to niemiłosiernie. Więc jakby bardzo Wam za to dziękujemy, ale też za akcję Zagraj na Bukowej i za wiele innych, które wspólnie organizujemy i mamy nadzieję na więcej po prostu.
Ja bardzo serdecznie dziękuję za to zaproszenie i za wyróżnienie. I powiem tak, że zawsze będziemy wspierać takie akcje, bo zawsze chcemy wspierać kogoś, kto działa w tak, w tak trudnym terenie i w takich sprawach, od których wiele osób się odwraca i nie chce pomagać. Ja pamiętam, jak anioły zaczynały, jak się jeszcze nie znaliśmy, to naprawdę to, co jest teraz, to jest po prostu niesamowita praca, niesamowita praca kilku, później kilkudziesięciu osób i za to się należy wam ogromny szacunek i na pewno zawsze będziemy z wami współpracować. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Się muszę schylać. Każdego dnia odwiedziujemy tych dzieci w różnych formach, żeby to będzie.
Starałem się o środki. No i właściwie można powiedzieć, że
Nie chcę powiedzieć, że tak jak wcześniej było powiedziane, że różne akcje wspólnie organizujemy z dziećmi.
No i nasze małe anioły.
Tak powiem.
I okazało się, że nasze małe anioły wygrały te dodatkowe pieniądze. Także mieliśmy
Firma D P S C. Ten tajemniczy super na podwórkach, na ulicach towarzyszenie im. Taka mądra pomoc. Ja bym chciała chyba za to. Okej, dziękujemy wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że będziemy się jeszcze często widywać i wiele razem robić dla dzieciaków. Dzięki wielkie.